RugFi, projekt bardzo, bardzo wysokiego ryzyka, chociaż nie większego niż handel na memcoinach. RugFi, który, projekt, który działa od siedmiu dni. Mamy tutaj do czynienia z projektem, w którym wrzucamy nasze środki i zarabiamy między cztery a osiem procent w skali dnia. Oczywiście w zależności od tego, ile wpłacimy, jakie środki chcemy przeznaczyć na tak bardzo ryzykowny projekt, taką będziemy mieli stopę zwrotu cztery, sześć i osiem, osiem procent w minimum przy dziesięciu tysiącach market capu. Jeżeli chodzi o sam model projektu, on jest bardzo podobny do trzech wcześniejszych, w których również uczestniczyłem, bo ma ten sam mechanizm. Ma tutaj, mamy tutaj trzy plany, mamy tutaj również możliwość wypłacenia naszego depozytu z dziesięcioprocentowym fee, czyli w momencie, kiedy będziemy chcieli wypłacić, zakończyć ten plan, to opłacimy dodatkowo dziesięć procent z naszego depozytu. Dodatkowo ten depozyt możemy wypłacić minimum po jednym dniu od uruchomienia depozytu. Ja w te projekty wchodzę zawsze za trzysta dolków i tak jak widzicie w tej chwili mój pracuje od dziś, od szesnastego czerwca. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jeżeli chodzi o kolejne dni. Tak jak mówiłem, siedem dni sam projekt pracuje. Bardzo podobny model, mechanizm, jeżeli chodzi o komunikację na Telegramie, jak w tych trzech poprzednich. Tam zarobiłem, tam wyciągnąłem depozyt, nie było problemu. Jeżeli chodzi o wypłaty, możemy je tutaj realizować od minimum pięciu dolarów. No i w ramach tego możemy, em, wypłacać w różnych kryptowalutach, w takich jakich wpłacamy, takich również wypłacamy. Wszystko ma, ma być robione instant, z tego co się dowiadywałem, no ale oczywiście wszystko zależy od tego, jak ten projekt będzie długo funkcjonować. W momencie, kiedy, taka jest przynajmniej moja strategia, kiedy przekroczę około czterdzieści do pięćdziesięciu procent zysku mojego wynikającego właśnie chociażby z zdeponowania tych środków, czyli te cztery procent, dziesięć dni, dziesięć, jedenaście, automatycznie będę starał się wyciągnąć swój depozyt. No i w ten sposób jakby będę chciał tutaj zrealizować swój zysk. Czy strategia się uda? Nie wiem, nie mam pojęcia. Poprzednie trzy dawały dużo zarobić, natomiast ten ostatni, czwarty był, można powiedzieć, w pewnym sensie wtopą, bo jakby zawierzyliśmy tutaj adminowi, który uruchomił ten projekt. Myśleliśmy, że będzie też istnieć podobnie około dwóch, trzech miesięcy, tym bardziej, że wchodziliśmy na samym początku. Natomiast gdzieś tam pazerność ta wygrała, za długo człowiek siedział, no i okazało się, że projekt został skancelowany. Tak więc słuchajcie, tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o RugFi. Projekt, który dziś jest, jutro może go nie być. No nie oszukujmy się, to jest projekt bardzo wysokiego ryzyka, ale tak jak mówię, ja więcej często ryzykuję handlując memcoinami niż wchodząc właśnie w takie projekty, tak więc ja osobiście zawsze gdzieś tam przeznaczam jakiś budżet na takie projekty jak ten. Tak więc tyle z mojej strony, ja dziękuję serdecznie za uwagę, trzymajcie się i do następnego, cześć.